Się woda do czajnika pięknie leje. Dzień dobry moi drodzy i moje drogie, witam na vlogu Nie Te Chiny. Najserdeczniej jak tylko można Państwa powitać w najzimniejszy dzień tego roku u nas w Chinach. Temperatura spadła do dziewięciu stopni, wyobraźcie sobie. dziewięć stopni powyżej zera i czyni tą temperaturę najzimniejszą w tym roku. U nas temperatura zazwyczaj jest około w lecie czterdzieści stopni, w zimie dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia stopni. Spada do piętnastu, piętnaście już jest chł-, piętnaście już jest chłodno. Więc patrzcie. Tak, tak, tak wygląda najzimniejszy dzień w Chinach południowych. Prowincja Guangdong, miasto Foshan. <clears throat> Zielono. Śniegu nigdy nie widziano w naszym tutaj, w naszej tutaj prowincji na południu Chin. Więc o, klima, czekajcie, klimę muszę włączyć. Na górze mamy klimę w nocy, jak śpimy. Tak ogrzewamy sobie nasz dom klimą. dwadzieścia osiem. Mały wiatr. Można sobie tutaj, można się dogrzać, więc jak ogrzewamy dom, to jak jest tak chłodno i jak tak temperatura spadnie około piętnaście stopni, dziesięć stopni, to sobie włączamy klimę na jeden, dwa, trzy dni. No i jest, nie trzeba centralnego ogrzewania. Ciepło w domu. Fajnie ciepło w domu i, i ten, i daje radę. Zazwyczaj tutaj przez cały dzień mamy tą klimę włączoną. Tą klimę mamy, mamy włączoną, a w nocy sobie włączymy, wieczorem sobie włączymy w pokojach, dwóch mamy klimę. Jak w biurze pracuję na dole, to, to sobie włączę, to sobie włączę tam na dole, mam taką dużą, więc nie ma problemu. O, Xinpei wczoraj rozbiła coś. Xinpei wczoraj rozbiła ten, rozbiła chyba szklankę i musiała tutaj.
Oh, I broke the plate last night.
Oh, you broke the plate? I thought it was the cup.
Yeah. No.
Xinpei rozbiła talerz.
It's okay.
Yeah, I just turned it on. O, Xinpei wstała, patrzcie, jaką ma grubą piżamę. Xinpei mówi, że rozbiła talerz wczoraj. I thought it was the cup.
No, it was the plate.
Mm.
Like it, it somehow touched the.
Yeah.
It didn't drop to the floor, but to the.
Yeah.
But the,
Is it the white one or the one from the set?
the small one. Yeah, the from the set.
The one from the set. Oh. Tak, widzicie, wypadki się zdarzają. Wypadki chodzą po ludziach. I make the coffee. Oh, you look like a small lion today. Mm.
O.
Hey! Oh. Here.
Xinpei ma takie grube piżamy na ten. Xinpei ma takie grube piżamy zimowe. Och. No więc tak. Ja tutaj też coś rozbijam co chwilę, co chwilę się rozbija coś. Słyszę, że An An wstała, więc zaraz będzie tutaj szaleć i przewracać świat do góry nogami. Ostatnio An An tutaj, słuchajcie, ostro szaleje. Bun-, bunty cztero, czterolatki. Przechodzi. Przechodzi trochę buntowniczy okres, sama nie wie co chce, my nie wiemy czego chce. E, jedne z takich bardziej hardkorowych, jedne z bardziej hardkorowych rzeczy, które mówiła, to żeby jej siku włożyć z powrotem, e, albo żeby papier toaletowy poskładać znowu, żeby go połączyć z powrotem, dwa, dwie ten, dwie, dwie części papieru toaletowego.
I'm not making it for you. Get dressed.
You go down and go make for me.
Yes, I go down. Get dressed and stop crying.
U. Czekajcie moment, podbramkowa sytuacja. Dobra, czekajcie, mamy tutaj... A... Muszę tutaj zrobić kawkę. Mleko się tutaj już zrobiło. Kurde, zimno, zimno, zimno powiem wam. O, czekajcie, rękawica spadła. Zimno, zimno powiem wam. Dlatego Xinpei ma taką grubą piżamę. I'm admiring your pyjama. Czekajcie, czekajcie, kawkę muszę zrobić. No więc zimno, ale na zewnątrz bardzo zimno, także wczoraj jak byliśmy z An An wyrzucić śmieci, to generalnie, generalnie czapkę musieliśmy ubrać i kurtkę. <laughs> The long video is still not uploaded. I need to make another one for today and keep uploading for other day. Więc e, czapkę i kurtkę generalnie musieliśmy ubrać. Takie zimno. O! O, An An is here. Good morning to you.
I I didn't buy my team yet.
Oh, uh, we usually say good morning after you wake up, you know? After you open your eyes.
Did you prepare already?
No.
But Did you prepare the food?
No, did you?
Did you poop?
No.
Did you didn't get ready yet?
Yes.
Hey, you blocked my way.
What are you doing?
You cannot go over there.
Did you pee pee? Why not? What? You get dressed? Did you go pee pee?
No.
Then let's go.
No, not yet.
Let's go. No, we one, two, three before we go down.
I want to check.
Check what? Nothing is done.
Mommy will tell you.
Yes.
Did you what?
No. Out there, out there I am. Out there.
What?
Yes.
No więc jak widzicie, An An tutaj ma ten. Ostatnio, ostatnio szaleje jako czterolatka. Same wiecie, jak to jest. Więc nie ma lekko. Wiecie, jak jest. Jak nie ma lekko, to jest ciężko. A jak nie ma ciężko, to jest lekko. Tak, moi drodzy i moje drogie, kawę mielimy sobie tutaj co rano, żeby była świeżutka. Zobaczymy, jaki ten najzimniejszy dzień w Chinach jest tutaj. O! Zimny. Nawet nie wychodzę na pole, bo... Nawet nie wychodzę na pole, bo ten, bo zimno.
Dobra. Także generalnie jest ciepło i nawet w zimie jest, słuchajcie, znośnie. W tym roku mamy już bardzo ciepłą zimę, jeśli chodzi o pogodę. Tutaj na południu Chin nie ma takich zim jak tam w Pekinie czy w Szanghaju, gdzie jest generalnie no zimno. Zimno przez kilka miesięcy. Tutaj na południu nie. Tutaj jak już jest zimno, to ewentualnie... Tutaj jak jest zimno, to ewentualnie przez tam jeden dwa miesiące max, styczeń, luty. W grudniu jeszcze jest fajnie. W grudniu jest fajnie, pod koniec grudnia się robi... Pod koniec grudnia się robi chłodno, tak ostatni tydzień, powiedzmy. Pod koniec grudnia się tak robi zimno i później w, w styczniu jest zimno, a później w lutym tak już jest, już temperatura, widać, że wiosna nadchodzi i zaczyna się lato, zaczyna się wiosna robić, nie lato. Czekajcie, muszę tutaj Yang Yangowi zrobić śniadanko. No więc takie rzeczy. Musimy pojechać na pocztę. Chyba dzisiaj po południu, zawieźć te rzeczy. Xinpei chce wysłać te rzeczy, które, które przygotowała, które nam są niepotrzebne, które chce oddać innym rodzinom z górskich wiosek w prowincji Yunnan, które mogą potrzebować różnych tutaj, różnych tutaj rzeczy, typu ubrania dziecięce i tak dalej, zabawki i tak dalej. No więc Xinpei planuje wysłać te wszystkie rzeczy. Może na pocztę pojedziemy dzisiaj, dzisiaj po południu, zobaczymy. Na chińskiej poczcie chyba jeszcze nie byliście, słuchajcie, to wam pokażę. Generalnie do takich bardzo odległych, bardzo odległych miejsc w Chinach dostarcza paczki tylko poczta chińska.
Tylko China Post jako państwowa firma, jako państwowa firma. Poza tym powiem wam ciekawostkę. China Post, czyli oficjalny państwowy przewoźnik chiński, gdybyście jakieś dokumenty wysyłali na przykład, albo dowód osobisty, albo paszport wysyłali przez China Post. W Chinach generalnie, w Chinach się wysyła dokumenty pocztą, nie ma z tym problemu. Paszport możecie sobie pocztą odebrać, mogą wam wysłać. China Post jest jakby jedynym, jest, to jest jedyna firma, gdyby wam paczka gdyby wam zaginęła paczka, to możecie, to China Post wam wystawi potwierdzenie jako dowód, że to z ich winy paczka zawinę-, zaginęła. Żaden inny przewoźnik tutaj w Chinach, na przykład jacyś tam kurierzy, prywatne firmy, żadna firma inna nie weźmie odpowiedzialności za jakiekolwiek zaginięcie dokumentów. Tylko China Post jest jedyną, która, która może to zrobić. Więc jeśli byście wysyłali jakieś papiery albo jakieś e, legalne rzeczy, typu dowody osobiste albo paszporty, co w Chinach się robi, co w Chinach się robi na porządku dziennym, możecie sobie odebrać paszport osobiście chiński na przykład, albo możecie sobie odebrać, pocztą wam mogą wysłać. Nie wiem, dlaczego w Polsce tego nie ma. Mówią, że niebezpiecznie. Jak niebezpiecznie? W Chinach wysyłają. Da się, da się. No więc tak. Więc tak, więc China Post. O! Patrzcie. Kawka się robi. Zaraz idę karmić Yang Yanga. Mam nadzieję, że tam ten buntująca się czterolatka i jej mama jeszcze przetrwały. Że nie będę musiał zbierać małych kawałków z podłogi. No, wiecie jak to jest. Dobrze, że weekend to teraz potwora mam zamiar wyprowadzać często na pole.
No więc takie życie. Ostatnio ją wyprowadziłem, jak było tak zimno, to trochę, <laughs> trochę, trochę i ten, trochę tam An An się, e, trochę tam An An doświadczyła bardzo zimnej pogody. To była trochę spokojniejsza przez parę dni, jak tam <laughs> przemroziła sobie skórę. Znaczy nie, przemrozi, nie przemroziła sobie skórę, tylko, tylko w chłodzie tam skakała i się bawiła. Dobra, moje drogie, moje drogie i moi drodzy, jeszcze raz rzut oka na najzimniejszy dzień w Chinach dzisiaj. dziewięć stopni. Oczywiście trawa nie zamarzła i tak dalej, ale patrzcie, jak tam wyrosła w rogach. <laughs> Tylko w innym kolorze trochę. Dobra. Ale ta sama trawa. Xinpei kupiła taką samą trawę. No, ale świeża widocznie jest bardziej zielona niż taka zimowa. Pozdro, cześć. A ja idę karmić Yang Yanga.